Szkoda. Oby teraz wyszło, ni? Dobra. Do dziesięciu sekund odczekam. Albo nawet dłużej. Trzeba tu tak też pobiegać, ni? Żeby to się całe zgliczowało. Ten bunkier cały się zgliczował. Jeszcze raz niech mryknie. No jest. Jeszcze raz. Dobra. I R C Bandito wzięte, czy nie? Chyba nie. No. Dobra, wzięte. Zobaczymy, czy grę zamrozi. Bo jak tak, to już mi się tego nie chce robić. Dobra, ze dwóje zaraz będę. No i dalej nie wczytało. Może to ja wam powiem, jak to dalej będzie. Będzie zrespicie się w R C Bandito. Tym autem. Wciskacie trójkąt i te R C Bandito wybuchnie. Zrespicie się na doga, dogach, tak, mhm. Na TikTokach, w tych takich jakby tam, gdzie statki są w G T A. I jedziecie do areny wojny. Przed wejściem bierzecie jakąś misję, na przykład nie w, yy, lista tam akcji, czy jakoś tak, i bierzecie na tą samą misję albo na inną. Yy, i wychodzi, nie wchodzicie na tą misję, wciskacie kółko, że nie wchodzicie w ogóle i wchodzicie później do areny wojny i tam bierzecie tą misję i powinna wam postać zniknąć i na misję się teleportnąć. Mi znowu G T A zacięło to. Już mi się tego robić nie chce. Albo wam dam linka na kanał do typa, który to zrobił. Bo no.
To nieźle tam YouTube oglądasz. A mi się znowu G T A zacięło. No łopanie, co ja źle robię? Nie wiem. Misja może zła? Nie, no dobra misja, dobry. Geralda wziąłem. Ja pierdzielę. Dobra, ja do szkoły nie idę. No to zrobię live'a. Jak nie wiem, o trzynastej, czternastej to ja kończę i na YouTube idę, bo no, no to eszkere, eszkere, jutro zrobię znowu live'a i spróbuję to zrobić. Jak nie wyjdzie, to odcinka nagram i no. Więc essa i subić i dzwoneczek, no, bo łowca czaszek to generalnie słabe glicze robi, to essa. Elo.